O, stuknęli jakiegoś zwierza. dwieście osiem kilometrów na sto dwudziestej piątce i to ciągłej jazdy. Gdzie my jesteśmy? Broniczyn. Broniczyn. Fajna, trasa fajna. W tamte takie wsie, co przed chwilą były, co tam żeśmy się troszkę zgubili jakby. To ja troszkę mam takie jakby, nie wiem, to powiedzieć, może nie uraz, ale coś tak po prostu bzików. <laughs> Dobra, to wiem, gdzie jestem. Do domu jeszcze ze dwadzieścia pięć pewnie. E, jakby uraz, dlaczego? No, no psy, psy mnie nieraz wylatywały. Ludzie są nieodpowiedzialni po prostu i tyle. Brama otwarta, a psy wylatują mi się do ludzi. Rzucają, nie?
Wyjedziemy sobie pewnie na takiej krzyżówce koło sklepu, to pojedziemy sobie prosto, a nie w lewo. Bo w lewo to tylko prosta droga jest. A jak pojedziemy prosto, to przez kilka okolicznych wsi jeszcze będzie można przejechać. Jeśli to jest tu, co myślę, to że tu wyjedziemy, ale raczej tak. Kurde, ale tych wiatraków tu jest naprawdę sporo. Ja pierdolę. Borysławice. O kurde. No właśnie, w lewo albo prosto. Wybór należy do ciebie. Jedziemy prosto. Co tam jakieś kurde wiatrak chyba stawiają? Czy jakiś maszt, co to w ogóle jest? Czy taki słup jakiś pewnie. Ale tak się wydaje. Bo to na górce. Nie wiadomo, jakie duże się wydawało z daleka. Ale co to, co to w ogóle jest? Ale tu nisko te linie wiszą.
Panie, jedziesz pan czterdzieści na godzinę, a nie kierunku, czy się skręcasz, czy coś. dwieście czternaście kilometrów. Jakiś kombajn pewno wyskoczył z przodu, tam coś widać. Ciekawe, czy ma header. Jak ma header, to nie przejedziemy, kurde. Nie wiem, co to jest za sprzęt. No kurde, jedź pan.
Kurde, no to lusterko. Muszę dokręcić. Województwo wielkopolskie. <laughs> Z łódzkiego do wielkopolskiego. Do domu jeszcze z piętnaście. To będzie ile? dwieście trzydzieści, prawie dwieście czterdzieści kilometrów, kurde, nieźle. Tam też jakaś jumpreza.
Wracamy do domu. Już przejechane dwieście dwadzieścia jeden kilometrów. Ale jeszcze można jeździć. Kurde, świetna pogoda. No już to chyba z dziesięć razy powiedziałem dzisiaj. Tak się zastanawiam później, bo kurczę, jak zrobimy sobie jeszcze, jak się uda w tym sezonie oczywiście, jak się uda zrobić Poznań, Wrocław, no to co dalej? <laughs> Fajnie byłoby mieć tam jakieś takie kilka dni wolnego w roku i tak powiedzmy, no może ze dwóch jeszcze ludzi, o. No więc za dużo też nie ma co. Ze dwie osoby jeszcze. Tak by się najprzyjemniej chyba jechało w trasę.
No bo samemu to tak samemu, no w sumie nie ma tragedii, to, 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 no to, to, no bo nie ma. A we dwóch jest spoko, a we trzech tak raźniej po prostu, nie? Trzech, czterech to maks. Może faktycznie by się udało z jakimś urlopem czy coś na drugi sezon, tak żeby w domu nic nie robić i... Ale wątpię, bo kurde, zawsze jest coś do zrobienia. No to może wyskoczyć. Zebrać paru gości i najlepiej jakimiś właśnie sto dwadzieścia pięć. Się ugadać gdzieś na jakimś forum i tyle. Jechaliśmy tam, a wyjechaliśmy tu. Kalisz czternaście. Tak mnie pan wyprzedzał, a teraz jedzie dziewięćdziesiąt.
Tutaj kiedyś była trasa, bo teraz jest asfalt luks. Chociaż nie jest też jakiś tam nie wiadomo jaki, ale jest luks do tego co było. To były straszne dziury, kurde. O, w ogóle węszy był i tak dalej. I później jak tutaj ten asfalt, tutaj, tutaj praktycznie go zrobili od zera. Tutaj było wszystko zerwane do, no, do ziemi. Była jedna warstwa jakiegoś tam, e, jakichś kamieni, dru, druga warstwa jakichś tam kamieni, oczywiście wszystko poubijane. Coś tam na to i dopiero asfalt, tam nie wiem, dwa, dwie, czy tam jakieś trzy, trzy warstwy, nie pamiętam. To tutaj później swego czasu, jak to zrobili tą drogę, no to było słychać. Co chwilę wypadek. W Józefowie wypadek, w Józefowie wypadek. Tu motocykla, tu, tu motocyklista, tutaj samochód. No bo wszystko była brawura i prędkość, bo przez wiele, wiele, wiele lat tutaj była droga do, do D. Tu ludzie jeździli przez pół swojego życia, a później nagle, tak teraz, nie? No to testowali swoje sprzęty. No niekiedy testowali tak, że no nie było miłego zakończenia, tak powiem. Ale dobrze, bo tutaj, tutaj chyba jest ten asfalt, już nie wiem ile lat. No tutaj no tiry, nie tiry, to praktycznie wszystko jeździ. I rzadko gdzie jest jakiś ubytek. To to jest, to jest właśnie fajne. Że tutaj się jakoś postarali w miarę to w taki sposób zrobić, że no, że jeszcze ten asfalt jest, że nie był ruszany. Tam wcześniej było widać, że tam jakieś było łatane, no ale to jeżeli chodzi o, o całą tą drogę, no to i tak jest nic takiego, no bo cała, cała droga przed i za, no, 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 no prawie że nieruszana jest, nie? A fajnie jakby tak zrobili, jak, jak w Stanach robią, bo u nas to widać, że tutaj kolejne co chwilę coś tam, a niekiedy jest tak, jak jest porządnie dopiecze słońce, to aż buty się potrafią zapadać w asfalcie. A w Stanach to jest domieszka jakiegoś, nie wiem, jakichś kamyszków, jakiegoś betonu czy czegoś. Jest bardzo twarde. No i według mnie to by się bardziej opłacało też w Polsce robić, no bo No bo tutaj trzeba tę drogę poprawiać. Co jakiś czas tutaj w Kaliszu jest droga robiona, no bo ileś tam lat i kolejny i tak dalej. Jakby to wszystko się zebrać do kupy, to wielokrotne naprawianie drogi, czy tam robienie jej od zera, tak to zobaczcie, jakie są kolejne, o. Już jakiś jest inny asfalt, bo to nie ma innej możliwości. Kolejny. I wszystko jakby tak to zliczyć, no to według mnie byłoby zrobić raz za dobrze, nie? No bo po co to robić pięć razy w przeciągu, nie wiem, dziesięciu lat? Jak można zrobić raz i mieć spokoju na piętnaście lat, nie? Albo na trzydzieści. No bo przecież te drogi w Stanach niektóre, no to pamiętają pewnie lata, nie wiem, siedemdziesiąte? Nie wiem. Co tam za zbiegowisko koło przystanku, kurde. Ciekawe, ile myśmy jeździli. Zobaczymy w domu przy zgrywaniu materiału. Dobra. No i to byłoby na tyle. Zjazd dwieście trzydzieści trzy kilometry na sto dwadzieścia pięć Yamaha Y Z F dwa tysiące trzynasty rok.